Uh, I've often told the story of, of a very embarrassing and painful situation I had as a young college student.
Często opowiadałem historię o bardzo żenującej i bolesnej historii, która przydarzyła mi się, gdy byłem młodym studentem.
I'd only been a Christian a short time. I was full of zeal, and it wasn't a secret to my professors or my classmates that I was a Christian.
Byłem chrześcijaninem od niedawna, byłem pełen zapału i nie było tajemnicą dla moich profesorów ani kolegów z klasy, że jestem chrześcijaninem.
And one day, we were in an English class in college, and the professor of this English class was uh, a hard-bitten war correspondent from World War Two.
Pewnego dnia byliśmy na zajęciach z angielskiego, a profesorem na tych zajęciach była twardo stąpająca po ziemi korespondentka wojenna z czasów drugiej wojny światowej.
She was a woman, and she was overtly hostile to Christianity and made no bones about it in our English class.
Była kobietą i była jawnie wrogo nastawiona do chrześcijaństwa, o czym nie omieszkała poinformować nas na naszych zajęciach z angielskiego.
Well, on this one occasion, uh, she singled me out in front of the whole class, and she said, Mister Sproul?
Pewnego razu zwróciła się do mnie przy całej klasie i powiedziała: Panie Sproul.
I said, yes.
Odpowiedziałem, tak.
She said, do you believe Jesus Christ is the only way to God?
Zapytała, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest jedyną drogą do Boga?
Now imagine yourself in that situation if you're a Christian,
Wyobraźcie sobie teraz siebie w takiej sytuacji, jeśli jesteście chrześcijanami, gdy ktoś publicznie wzywa was i pyta, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest jedyną drogą do Boga?
when publicly somebody called on you and said, do you believe that Jesus Christ is the only way to God? I wanted to disappear into the floorboards because I immediately felt the pressure of that confrontation, because I knew that if I said, yes, he's the only way, that the wrath of this teacher was gonna come down on my head without any cessation.
Chciałem zapaść się pod ziemię, ponieważ natychmiast poczułem presję tej konfrontacji. Wiedziałem, że jeśli odpowiem tak, On jest jedyną drogą, to gniew tej nauczycielki bezustannie będzie spływał na moją głowę.
And I also knew that if I said no, I would be guilty of treason.
Wiedziałem też, że jeśli odpowiem nie, będę winny zdrady Chrystusa.
It was a no-win situation.
To była sytuacja bez wyjścia.
And so when she said, Mister Sproul, do you believe that Jesus is the only way to God?
Więc kiedy zapytała, Panie Sproul, czy wierzy pan, że Jezus jest jedyną drogą do Boga?
I sort of mumbled, well, uh, yes.
Wymamrotałem coś w rodzaju tak.
Kept my head, but she heard it. And as I anticipated, she exploded in fury. And she said something to this effect.
Była rozwścieczona, powiedziała,
She said, she was enraged. She said, that is the most bigoted, narrow-minded, arrogant statement I have ever heard.
to najbardziej fanatyczne, ograniczone i aroganckie stwierdzenie, jakie kiedykolwiek słyszałam.
How can you think that Jesus Christ is the only way to God?
Jak możesz myśleć, że Jezus Chrystus jest jedyną drogą do Boga?
And I mean, I turned crimson, uh, and, and the rest of the class just looked at me with utter disdain because I had committed Archie Bunkerism of all Archie Bunkerisms, of bigotry.
Zrobiłem się purpurowy, a reszta klasy spojrzała na mnie z całkowitą pogardą, ponieważ dopuściłem się czegoś strasznego – bigoterii.
And I said, well, what, here's my problem. I said, I didn't come at this thing looking for the only way.
Powiedziałem, cóż, oto mój problem. Nie szukałem jedynej słusznej drogi.
I'm as American as you are.
Jestem takim samym Amerykaninem jak pani.
You know, I, I, I'm not, look, I, I'm not looking for some narrow view of things.
Nie szukam jakiegoś wąskiego spojrzenia na sprawy, ale doszedłem do miejsca, w którym zostałem przekonany, że Jezus jest w rzeczywistości Synem Bożym.
I said, but I, I got to the place where I was persuaded that Jesus was, in fact, the Son of God.
And then I read in the New Testament that this one of whom I'm persuaded was the Son of God opened his mouth and said things like this: I am the way, the truth, and the life.
A potem przeczytałem w Nowym Testamencie, że ten, o którym jestem przekonany, że jest Synem Bożym, otworzył usta i powiedział takie stwierdzenia. Ja jestem drogą, prawdą i życiem.
No man
Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
comes to the Father except by me. Now, I understand what a universal negative is.
Rozumiem, czym jest uniwersalne zaprzeczenie.
When Jesus says, no man comes to the Father except by me,
Kiedy Jezus powiedział, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie, wyeliminował wszystkie inne możliwe opcje.
he eliminated all other possible options. Jesus, the same Jesus said, I am the door through which men must enter.
Jezus, ten sam Jezus powiedział, ja jestem drzwiami, przez które ludzie muszą wejść.
I am the good shepherd. The rest are hirelings.
Ja jestem dobrym pasterzem.
All of the others are thieves and robbers trying to violently break into my Father's kingdom where they have no right.
Reszta to najemnicy. Wszyscy pozostali to złodzieje i rabusie, próbujący przemocą włamać się do królestwa mojego Ojca, gdzie nie mają prawa.
I said, don't you see, I saw that, and the one who's the Son of God and, and his apostles are saying to me that there is no other name under heaven through which men must be saved than through the name of Jesus.
Powiedziałem, czy nie widzi pani, że poznałem to, a ten, który jest Synem Bożym i jego apostołowie mówią mi, że nie ma innego imienia pod niebem, przez które ludzie mogą być zbawieni, jak tylko przez imię Chrystusa.
I said, don't you see that if I believe that Christ is one way,
Powiedziałem, czy nie widzi pani, że jeśli wierzę, że Chrystus jest drogą, to muszę wierzyć, że On jest jedyną drogą.
I have to believe that he's the only way. Or else I have to believe that this one who is one way is dead wrong when he claims to be the only way.
I że w przeciwnym razie musiałbym wierzyć, że ten, który jest drogą, jest w błędzie, kiedy twierdzi, że jest jedyną drogą.
And if he's dead wrong when he claims to be the only way, I'd be foolish to think that he's even one way.
A jeśli on się myli, gdy twierdzi, że jest jedyną drogą, to byłbym głupi, gdybym myślał, że on jest chociaż jedną z dróg.